Hejka, witajcie w kolejnym Minecrafcie. Um, no, jak pewnie już od razu widzicie, mam na sobie nowy hełmik, który jest bardzo fajny, bardzo mi się podoba, bardzo się łączy z tym żelaznym setem. No dobra, mm, tak jak zapowiadałem, dzisiaj chciałbym porobić... Hmm, no cóż, co ja chciałbym porobić? Ten pokój z portalami na portale, yy, które już niedługo zrobię. A właściwie już nawet w tym odcinku będę mógł zrobić, jak już yy, wykopię całą tą dziurę. Bo plan jest taki, chcę, żeby całe to pomieszczenie przypominało taką yy, grec, taką grecką świątynię, małą grecką świątynię. I w ty- do tego celu użyję bloków kwarcu z netheru i dopiero w następnym odcinku podejrzewam to zrobię. Dlatego dzisiaj wykopiemy tylko dziurę. Nie wiem, popatrzymy wszystko, popatrzymy, <laughs> jejku, powtarzam się, popatrzymy, co tam zrobić i takie tam. Jeszcze po zakończeniu poprzedniego odcinka znalazłem Infinity One, który przyda mi się do łuku, który zrobię już niedługo. Coś tam jeszcze znalazłem. Znalazłem trochę diamentów też, jak biegałem po opuszczonej kopalni. Mam trochę torów też. No i popatrzcie, ile mam żelaza. To jest po prostu masakra. No jestem zaskoczony tą ilością. Mam też lava bucket, który mi się na pewno przyda. No i te water bucket, bucket of water z miedzi. A tutaj cały, całą miedź przerobiłem na bloczki z miedzi. No i jeszcze tutaj zebrałem trzy minecarty, na pewno mi się przydadzą także. Trochę lapis lazuli, przyda się na barwnik. Trochę śniegu mam też. Block of redstone. No i takie tam inne rzeczy. No cóż, ee, co by tu dalej powiedzieć? Próbowałem sobie zenchantować żelazny miecz, ale jedyne, co mi się udało, to Sharpness jeden, więc no trochę słabo. W... Tutaj też trochę się zmieniło. Dorobiłem kowadło z resztek żelaza, które miałem jeszcze wcześniej. Mam tutaj jeszcze dodatkowe skrzynki. Tutaj na pewno postawię brewery, jak znajdę blazy i wezmę z nich blaze rody. A tutaj udało mi się wziąć trzy mm, bookshelfy. No i możemy enchantować do chyba dziesiątego poziomu bodajże. Mm.
Co, co by tam jeszcze wam pokazać, co się zmieniło? E, zmieniłem trochę też tutaj rozłożenie tych wszystkich rzeczy. Dorobiłem jeden stolik, żeby było symetrycznie. I jeden z tych piecyków nie działa, dokładnie ten. I wywala mi błąd z niepoprawnym obliczeniem w grze, więc to trochę dziwne. Mm. Wykopałem tutaj część góry i dorobiłem trochę mostu. Dokładnie tak, jak chciałem, żeby to wyglądało. Dorobiłem tutaj glowstone oraz tutaj pod spodem muszę dorobić też płotki, żeby to wyglądało dosyć naturalnie, że to wszystko podtrzymuje, jest podtrzymywane przez y, płotki. Mm. No i to chyba wszystko jest. Y, tak myślę. Tak, to jest wszystko. Tam będzie tunel prowadzący na drugą stronę do... Tam do bagien. Zrobię też taki dosyć długi most. A tutaj mamy nasz punkt programu, główny punkt programu. I tak, wykopałem tutaj jedną ścianę. Zaraz wam powiem, jak to ma wszystko wyglądać. Też zrobiłem sobie właśnie <laughs> dodatkowy copper pickaxe. On dosyć szybko kopie ten stone, więc to jest bardzo dobre, bardzo mi się podoba. I teraz tak. Wejście od razu będzie z bloków z kwarcu, czyli to tutaj też będzie z kwarcu, to będzie z kwarcu. Tu będą półpłytki. Źle coś robię? Nie, tutaj powinienem wykopać. Tutaj będą półpłytki, a tu już będzie normalna podłoga z kwarcu. Podejrzewam, że będę potrzebował naprawdę ogromnej ilości tego materiału, więc no nie będzie łatwo, nie będzie łatwo. Mm, tyle wiem. Yy... Tak. Rozgadałem się troszeczkę. Mam nadzieję, że dalej będę wam gadał tutaj coś. Myślę, że na jednej takiej, na je, na jednej takiej kolumnie będzie się o to opierało i wejście się będzie zaczynało tu. Tutaj będzie wejście już. I tam będzie portal do Eteru, jeżeli w końcu e, twórcy będą tacy dobrzy i go wydadzą. E, podejrzewam, że też wejście mu będzie dosyć krzywe. Ale wejście zrobię na cztery klocki. Oj, no dobrze, teraz Iron Pickaxe się przyda. Wejdzie do pracy. Specjalnie przepaliłem sześć e, żelaza, żeby mieć to.
Mm. Postaram się też, czekajcie, tutaj dokopię. Postaram się też, żeby tutaj był glowstone, było światełko takie fajne. Mm. Jejku, nie mam co gadać, nie mam co gadać. E, niedawno sobie przeglądałem internet w poszukiwaniu nie, niezwykłych informacji na temat nowych gier i dowiedziałem się, że ma być jakiś nowy Call of Duty, e, Ghosts. Według mnie to będzie kolejny niewypał, znaczy niewypał, będzie to kolejny odgrzewany kotlet. Ale to przynajmniej moja opinia. Możecie się z nią nie zgadzać, prawda? Co... Ale warto dać szansę tej nowej części Call of Duty, ponieważ podejrzewam, że to będzie dosyć dobra część. Trochę odstąpili od tej tematyki Black Ops i Modern Warfare, ale to jest w końcu Minecraft, nie powinniśmy gadać o Call of Duty. Co ty robisz, Leon? Ojejku. Mm. I tu będzie wejście na cztery. Będzie to ładnie wyglądało, w moim mniemaniu. No, będzie fajnie wyglądało. Tak myślę. E, dokopmy tutaj. O tak, takie ogromne dosyć wejście będzie. A tu będzie na trzy. To, to będzie pasowało, to będzie pasowało na pewno. Nie zrobię z tego jakiegoś e, dziwnego miejsca, wiecie. E, staram się też wszystko robić symetralnie, bo... E, symetrycznie. Symetralne, Boże. Ze szkoły mi się przypomina. Matematyka, Boże. Co ja robię? Tu już nie powinno być. Tu już zostawię dirt. Tego tutaj nie powinno być. Mm. O, będzie duże to pomieszczenie. Tak, będzie dosyć duże i to mi się podoba. Mamy w czym wybierać. Więc to... Okej. Teraz jak to? W tle w ogóle, jeżeli słyszycie mój komputer, to przepraszam. Hehehehe. A wejście do Twilight Forest zrobię na trzy. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Zobaczymy zaraz właściwie. Żwir! Nie lubię cię. Mam też włączony peaceful, żeby mi się lepiej wszystko kopało. Tak, takie małe ostrzeżenie, jeżeli będziecie rage'ować, że nie, że nie ma potworów czy coś. E, tutaj powinno być to. Na trzy muszę zrobić, tak. Dokładnie, na trzy. O nie! Teraz muszę kopać ręką, co jest okropne.
Mogłem sobie zrobić więcej tych łopatek. Yy, tutaj postawię, żeby to jakoś nie wyglądało źle. O, pomieszczenie mamy wykopane. Yy, myślę też, żeby... Hmm. Właściwie to jest dobry pomysł. Mam nadzieję taką, że sufit podniesiemy o jeden. Będzie to takie mas- to będzie to tak masywnie wyglądało. I tutaj powinno być tak. Tak, dokładnie. Eee... Hmm. Hmm. Dobrze, dobrze robię. Tylko żebym czegoś tutaj nie zniszczył, nie zwalił. O, już chyba zwaliłem. Niekoniecznie. Zobaczę, czy ja to zwaliłem. Eee, nie. Nie, nie zwaliłem. Nie? Ojejku, zastanawiam się tak, a nie powinienem. Wszystko jest dobrze, co ty, co, co ty gadasz, Leon? No, fajnie to wygląda. Chociaż to tak dosyć koślawo. Nie, to będzie złe. Chyba że zaraz coś przetestuję. Tutaj powinno być. Dobra, i tu. O, chyba. Nie, koślawo też to wygląda. Nie fajnie. Ale to tylko z tej strony, tutaj to fajnie wygląda. Spróbujmy tutaj coś wyskrobać. Tak, tutaj dobrze to wygląda. Tutaj też. I tutaj wszędzie będą powstawiane półpłytki. Tutaj przynajmniej wiem. Tu, tutaj w wejściu nie, na pewno nie w wejściu. I tak. Hmm, tutaj zrobimy wejście z netherbricków, ponieważ teraz będzie można przypalić te całe, ten cały netherrack na netherbricki, co będzie bardzo przydatne dla mnie. Nie będę musiał poszukiwać twierdzy. Chociaż w poszukiwaniu blazów to się przyda. Tylko teraz boję się, że ja się przekopię do swojej bazy. Chociaż to mi powinno nie grozić. Nie powinno grozić. Nie, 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 nie grozi. Jest dobrze.
Aha. Okej. Tak, to, to, to dobrze wygląda według mnie. Jeszcze jeden sobie wykopię. I będę musiał zrobić zapalniczkę, teraz sobie przypomniałem. I wejście będzie takie. Mhm, to będzie wystarczające. Nie, tutaj nie. Tu i tu muszę wykopać, żeby na portal. Idę po obsydian. Tych wejść pozostałych y, na razie nie będę robił. Podejrzewam, że między odcinkami zrobię wejście do Twilight Forest, bo mam dosyć fajny pomysł, jak to ma wyglądać. I nie chcę was tym zanudzać. Y, może zrobimy teraz zapalniczkę i pójdę do Netheru, zobaczymy, jaki się wygeneruje. Jeżeli się wygeneruje zły, to ja usunę Nether, jaki mi się wygenerował i wiecie. You know what I mean. Eee, co ja chciałem? Chciałem obsydian. Mam. dziesięć obsydianu. Uff. No już myślałem, że nie mam. Byłoby okropne. Szybko wstawiamy. To wejście mi tu nie pasuje. Hm. Właściwie to źle to zrobiłem. Bo komputer działa w tle. No nie, mi pasuje. Do wejścia będzie tylko takie dziwne. Reszta będzie spoko. Chociaż jeżeli chcę coś zobaczyć i tu chcę wykopać. Hmm. Na razie to wygląda nijako. Dobra, nie, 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 nie będę tutaj już coś kombinował. Tak mi, tak mi pasuje, tak jest ładnie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z kwarcem. Z blokami kwarcu, to wtedy będzie masakra. Hop, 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 hop i hop. Tak, i mamy portal do netheru. Mm, trochę za krótki chyba zrobiłem. Teraz narzekam tak właściwie. Ale wszystko zobaczymy w postaci już takiej zrobionej całkowicie. Kiedy to wybiorę się do, nie, do, do netheru ee, i wszystko tam pozwiedzam. Potrzebuję? Nie, właśnie mam drewno, to drewno to przepalę. No nie, nie flintem. Tym. Powinno starczyć.
Starczy. Tak, dobra. Robimy szybciutko. Mamy flint and steel. Uff, wielka chwila. I przed wejściem do netheru włączę sobie... Oj, zlagowało coś. Włączę sobie poziom normalny. E, tu powiedz. Coś mi nie pasuje. Na razie będę to oświetlał pochodniami. Uwaga. Boom! Mamy nether. Hmm. I teraz tak. Ja idę po miecz. Po sharpness. Dobrze, że mam... Mm. Jejku. No, nie, nie, nie. Ciągle się zacinam. Dobrze, że mam zbroję, to... I kobla trochę przy sobie, to będę mógł się bronić przed gastami, jeżeli takowe będą. Szybciutko. Do netheru. Eee. I'm gonna take my sword and go. Tam wtedy też zrobię jakiś taki prowizoryczny nether. Będzie to fajnie wyglądało, podejrzewam. Downloading terrain. O, ładnie się wygenerowało. O, ladży. O kurde, ale... O, ładnie mi zaczęło działać. Oj, te dźwięki z Matmosa, kapitalne. Opcje. Easy włączmy. Wow, już się <laughs> wygenerowały potwory. Znaczy, zrobiły. A, gasty, nie lubię ich. O Jezu, jak mi laguje. Wybaczcie za to. Mamy glowstone. Chociaż wiem, że z creeperów mogę brać glowstone, to... Takich tam wielkich rzeczy nie ma. Ale jednak wezmę sobie to. Ale po co ja tu przychodzę, to jest netherrack i ten oto... O, te, to, ta, ta rzecz. I czy jest onyx? Patrzcie, znalazłem już onyx. Ale czy ja do tego pod... O, tam jest lawa. O, o fuck. Kurde, z- źle zrobiłem. <laughs> Genialne. Jestem genialny. Hmm. E, dajcie mi tu cobblestone. Oby tam mnie nic nie złapało. Piaski dusz też się przydadzą. Wow, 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 wow. Nie. Jest. Dobrze. Udało się zażegnać konflikt, czy jak to nazwać. Tu. Fuck. Teraz będę miał problem z tym wszystkim. No i tutaj mam, mam się starać nie wykopywać. Dobrze. E, tu. And here. O Jezu, będzie kopania lawy.
Kopania lawy? Co ja właśnie powiedziałem? Kopania cobblestone chciałem powiedzieć. O Boże, co ja zrobiłem? Głupia lawa, no. Jezu. Przynajmniej grzyby też są. Ojejku. No dobra, później to naprawię. Ja tu jestem po to. I o kurde, jakbym miał fortunę, to by było o wiele lepiej. Yy, chodzi mi o kilof z fortuną, bo wtedy bym dostawał o wiele więcej kwarcu. No trudno, cóż. Ale jest, mamy kwarc. Chcę to przerobić już na bloki. Block of quartz. No, będę potrzebował o wiele więcej tego kwarcu. Coś mi się zdaje. Hmm, dużo was tutaj. Nie chcę was raczej atakować. Raczej. Jeżeli to mnie przerośnie, to włączę peaceful. To jest taki BOOM! Wow, wow, wow. Aaaa, o kurde! Wow, wow, za dużo ich tutaj. Ale będziemy mieli gold nuggets. Wow, coraz więcej ich. O, ale mamy te. Wow, zostaw mnie. Mamy te. Eee, rotten flesze. To się przyda na skórę i na książki. Chodź tu. O, jesteś. Gold nugget wydropisz czy coś? Ała, zostaw mnie. Gold nugget. Gold naga. Uff. O, przeżyłem. Ale potrzebuję mięska. O, ładnie zaczęło nagle działać. Kiedy nie ma niczego do wyświetlenia na ekranie, to zaczyna ładnie działać. To, to, to jest fenomen. No, ale tak działają gry. Ile mam materiału? dwadzieścia minut. O, i level też dostanę. I ja też poproszę tutaj... Hmm, tego poproszę. Przyda mi się, przyda mi się na pewno. Przepalę to na... O, kwarc. Fajnie. Przepalę to na netherbricki. Później też sobie pójdę, poszukam twierdzy. Więcej kwarcu, potrzebuję więcej kwarcu, potrzebuję kilof z fortuną. A jako że kwarcu w netherze jest pod dostatkiem, to mogę to sobie wykopać na razie. Okej. Ile mamy netherracka? Tu tyle. Więcej. Stack przynajmniej muszę mieć.
O, poszedł kilof. Ale dobrze, że mamy jeszcze jeden. Okej. Ile mamy? No dobra. Da się z tego może tak robić? Nie da się, szkoda. Uuu, mamy dwa gold nuggety, nawet nie zauważyłem. Tego jeszcze... Z... O nie, dużo ich, za dużo ich tu jest. Jeszcze mnie zaatakują? Czy nie? Nie, nie atakują, to dobrze. Ale chcę jeszcze tutaj popatrzeć. Wow, ładnie się tworzy. Stworzył. O nie! Nie! Zostawcie mnie w... Kurde, przeniósł się tam! No tak, zapomniałem, że teraz moby mogą się przenosić przez portale. Fuck, będę miał problem w domu, no chyba że wyłączę poziom trudności. A dlaczego tamte nie atakują, a tamte nie? To jest bez sensu. Wow, ładnie się wygenerował. Szkoda, że tego nie widać na mapie. Hello there. Nie atakujecie mnie? To dobrze. Tam znowu jest Onyx. No, Onyx też będę musiał pozbierać, tylko że na to wygląda, że... Na to wygląda, że... Mm, można je wykopać tylko diamentowym kilofem. A bardzo chciałbym onyksowe narzędzia, bo z tego co patrzyłem po internecie, to są niezwykle dobre. I szybkie. Wow, tam jeszcze u góry są kwarce. O, dużo. O tak, dwanaście bloków z kwarcu. Pewnie też mi się przyda to do różnych mechanizmów czy coś. Mogę tam zejść? Boję się, że coś mnie zabije, ale dobra. O, nie! O, zaatakował mnie typek. Nie, słuchajcie, peaceful. Hech, fuck you. Chcę tylko sobie popatrzeć, jak to się wygenerowało wszystko. Wow, ładnie. Co tam jest? Onyx, tam jest dużo onyksu. Tam? Może tam coś. A tam? Tam się już nie, nie, nie wyświetla mi. Ale dużo jest tego kwarcu w tym netherze, więc to... To też sobie wezmę. Bo też się raczej przyda. Na pułapki czy coś takiego. I tak na zakończenie wejdę sobie do domku i zenchantujemy kilof. Tak na zakończenie. Eee, uzbieranie levela to nie, nie, nie jest wielki problem. problem. Z kolei enchanting jest dosyć trudny, bo potrzebujemy trochę tych e, jednak książek. Teraz mogę zrobić jeszcze jedną półkę. Jeżeli mam papier, mam. Połóżmy.
Dobra. A nie, nie, nie mam skóry, Boże, co ja robię. Dobra, to tak jak mówiłem, zenchantujemy sobie. Mm, kilofik. No jakiś, nie wiem, mam nadzieję, że dobry poziom. Nie wiem, dobry enchanting niech będzie. Boom. Unbreaking efficiency. No, to nie jest to, czego oczekiwałem, no, ale dosyć spoko kilof wyszedł. No, no, dosyć spoko. Dobra. Wyszło dwadzieścia pięć minut materiału. Ja... A, zobaczę, jak wygląda z tym kwarcem wszystko, chociaż... Jeszcze potrzebuję pewnej rzeczy. Yy, tak chcę i tak. Jak to wygląda? Chiseled quartz block. Bo już powoli zaczniemy robić ten tutaj pokój. Hmm, tutaj zepsułem. O, teraz jest fajnie. Chciałbym, żeby te, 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 te filary tutaj były takie z tego chiseled quartz block. O, wow, ładne. Ładnie wychodzi. A tu będą półpłytki. No a od razu wyłożę sobie, co tam. Kto bogatemu zabroni? Chociaż nie jestem taki bogaty w tym kwarcu. O, to będzie potężne, to będzie potęga. Tak. Oj, to, to będzie bardzo ładnie wyglądało, tylko potrzebuję dużo kwarcu. Ja, ja to zrobię po, poza odcinkiem, to nie ma problemu. Dobra. Kończymy. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, chociaż też nie wiem, jakiś za szczególny nie był. No dobra. To był kolejny odcinek z kwadratowego odcinka. Jeżeli wam się podobało, dawajcie łapkę w górę. No i może subskrybujcie po więcej, nie wiem. Nie wiem, co wy tam chcecie mi sprawić jakąś radość, to subskrybujcie. No to co? Ja, ja się z wami żegnam. Cześć!